Taking the Modrava base was our first major victory. I expected it to fire people up, to fan the flames of resistance. And that's exactly what it did. Fighting spread all over the island, and we were ready to embark on a crushing offensive from our northern position, just as soon as the time was right.
What goes inside your head? Never talk these words unspoken. Never seem to share and you show no sign. How do you live this way? What can I do? You can't say. How can I live when I can't decide? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. What goes inside my head? Never talk my words unspoken. Never seem to share and you show no sign. Why do you live this way? When life's a who who pays? How can I live when you can't decide? Keep on talking, keep on talking, keep on talking. Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. Don't sell my life, the feeling's gone, you're leaving me. The fox decide, you're holding me. My life is gone, and I decide. Taking it back, why? Taking it back, why? Taking it back, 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 why? Taking it back, taking it back. Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. Don't sell your lie. The feeling's Gone, you're leaving me. The fuck's decide, you're holding me. My life is gone.
No hej, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku.
All units, prepare for some serious action. They're not expecting this kind of resistance, so you've got the advantage of surprise and should be able to destroy most of their armor. But it's gonna be tough.
Bezzwłocznie bierzemy miny z tej skrzyni.
Okay, get ready. Let's do this thing quickly, so we can get in a few drinks afterwards.
W tej misji będziemy mieli do czynienia z całą nawałą radzieckich czołgów, ale one nie są tak straszne, jeżeli będziemy działać szybko i ustawimy się w pewnym serowym miejscu. Mm, dajmy oczywiście rozkaz reszcie drużyny, która jest na pieszo, żeby wsiadła do czołgu. Tym czołgiem będziemy sobie jeździć, więc będzie nam dość potrzebny. Um, aczkolwiek tak, generalnie jeśli chodzi o samą mapę oraz to, co sugeruje misja, powinniśmy walczyć na wielkim, rozległym terenie, a to jest jedno wielkie gówno, prawda? I tak Ruscy będą jechać jedną drogą, najbardziej po krawędzi całej strefy i na dobrą sprawę najprościej będzie, jeżeli po prostu ją zaminujemy.
Fox, this is J.
Dlatego tak, Jay będzie zgłaszał się e, o tym, że nie widzi żadnych czołgów, nie widzi czołgów, ale one jeszcze się przyjadą.
I don't see anything. No tanks.
I przyjedzie ich bardzo, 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 bardzo dużo. Gdybyśmy się wystawili od tak po prostu, to byłoby problematyczne, ale jest na nie sposób. Tak jak mówię, bierzemy B M P K. Do B M P K najpierw musimy oczywiście wziąć cztery miny i jesteśmy wtedy bezpieczni. Przynajmniej częściowo um, w ten sposób rozwalamy przeciwnika i będziemy kampić tutaj na tej, na tej linii, na tym wzgórzu, tak? W takiej, w takiej troszeczkę pozycji hold down. Weźmiemy sobie T pięćdziesiąt pięć, chociaż to akurat nie ma specjalnie wielkiego znaczenia. On jest dość kijowy, um, ale tak jak mówię, nawet nasi sojusznicy mogą zrobić większość roboty. Um, najważniejsze tylko to, żeby rozbić formację przeciwnika, ustawiając miny.
Fox, this is J. Still no tanks. Out.
Ktoś by mógł pomyśleć, że um, miny mają posłużyć przede wszystkim za, do zniszczenia przeciwnika. Jest to oczywiście bardzo słuszne spostrzeżenie, ale przede wszystkim mają rozbić jego formację. Jeżeli jakiś pojazd zostanie na tyle uszkodzony, że będzie poruszał się z połową prędkości, albo zostanie uszkodzony na drodze, którą to kolumną drogową, prawda, porusza się przeciwnik, to będzie musiał ten przeciwnik zacząć objeżdżać wraki, a to oznacza, że nie nadjeżdża wielką linią, bo tuż jak z nami się, prawda, przechodzi w starcie, to rozciąga się w linię, w formację linii i maksymalizuje siłę ognia, i wtedy jest niebezpiecznie, ale jeżeli będzie miał coś na drodze, no to ta linia się rozwarstwi i będziemy mogli go, e, prawda, rozwalać jeden po drugim. Więc jedziemy sobie tutaj tą dróżką, o i na tamtym, e, na tej krawędzi tutaj przed nami zatrzymamy.
Fox, this is J. Still no tanks. Out.
Wysiądziemy sobie i zaraz za nią rozłożymy trochę ładunków wybuchowych. Mając oczywiście nadzieję, że dorwiemy przede wszystkim czołgi. Um, tutaj cyk. Tak jest, bo one będą przede wszystkim jechać drogą. A zaraz obok B M P ki. B M P ki mogą być niuansem. Mm, nawet nie dlatego, że sam B M P jest e, upierdliwy, tylko mają tam jakąś rakietę, prawda, naprowadzoną, A T G M A, więc dorwanie go też jest zawsze pozytywne. E, I co więcej, e, mają często piechotę, która może mieć e, jakieś R P G i inne dziwne rzeczy. Więc tak, rozkładamy sobie, dobra, mniej więcej tak i na wypadek, gdyby ktoś już objechał, prawda, tutaj. Czyli rozłożyliśmy cztery miny w takiej pół linii zaraz za tym ridge'em, tym, tą krawędzią. I teraz możemy wracać do B M P K.
Fox, this is J. Still no tanks.
W zasadzie ten B M P K jest nam potrzebny tylko po to, żeby nim sobie szybko pojeździć.
Out.
Znaczy szybko, no. Motocykla nie mamy, jeepka nie mamy, więc poży-, posłużymy się B M P K. Eee, zawsze coś. Mm, w tej misji, jeżeli nie chcemy stracić drużyny i B M P K, to ponieważ będzie tutaj bardzo dużo czołgów. Musimy załadować kilku gości do B M P, ale trzymamy ich z tyłu, bo jeżeli strzeli w B M P T siedemdziesiąt dwa, to już po nim. T osiemdziesiąt nawet nie wspomnę. To jest jak miażdżenie mrówki, nie wiem, chodakiem, atrepem. A. No dobrze. I teraz wracamy sobie do reszty formacji. Ta powinna się zaraz tutaj znaleźć za tym małym przesmyczkiem. Obok lasku. Tak jest, wszyscy gotowi.
Fox, this is J. Still no tanks.
Pięknie.
Out.
I my, Jay znowu mówi, jak, jak jesteśmy szybcy, to, to nie musimy się martwić. Ale jak Jay powie, że nadciągają czołgi, to nie mamy znowuż tak dużo czasu. Więc e, tak, e, gdzie my teraz chcemy popchnąć tych naszych Januszy? Niech ten podjedzie. I tak, tak, Roger Dodger. Mm, gdzie wy jesteście, chłopaki?
A to jest to? Nie, a to tamten jest, dobra. Tamten T pięćdziesiąt pięć. T pięćdziesiąt pięć nie jest tak fajny jak T siedemdziesiąt dwa czy T osiemdziesiąt, ponieważ nie ma e, automatu ładowniczego, a przez to he, no, no wiadomo, okej. Niech chłopaki sobie wsiądą do B M P K, będą w nim gospodarzyć. <laughs> Poczekajmy sobie na nich.
Fox, this is J.
My w tym czasie, o Boże, oczywiście kierowca nie może normalnie pojechać drogą w górę.
Still no tanks. Out.
To jest też kwestia tych starych e, Operation Flashpoint, że mm, jeżeli chodzi o trakcyjność i zachowanie fizyczne na drodze, to nie jest tak specjalnie dobrze. Zdecydowanie to Steel Beast nie jest. <laughs> Chociaż y, szkoda, ale w Steel Beastie notabene też mamy T pięćdziesiąt pięć. Chociaż tak, T pięćdziesiąt pięć albo T pięćdziesiąt cztery, któryś z tych. I T sześćdziesiąt dwa na pewno, który jest e, dziwnym czołgiem. Grałem T sześćdziesiąt dwa w mm, Steel Armor Blaze of War kampanię, ale ja absolutnie nie znoszę e, tego interfejsu, które Graviteam e, stosuje w swoich grach, więc e, moim zdaniem zbyt dużo ikonek e, i klikania, żeby zrobić zbyt wiele trywialnych rzeczy.
Fox, this is J. Still no tanks. Out.
Znaczy, najpierw klikasz ikonkę, żeby uaktywnić inną ikonkę, jakby nie można było tego samego zrobić w jednym przeciągnięciu. Znaczy, generalnie jeżeli ktoś grał w Steel Beasta i wie, jak się zarządza na mapie, ten będzie rozumiał moje porównanie. No ale dobra.
Fox, this is J.
O, Jay zauważył czołgi, rozstawmy towarzyszy.
J to Fox, J to Fox. They are here, many of them. Christ! There are loads! We've got four out front and then eight, maybe ten more.
Mniej więcej tutaj.
I'm getting out of here. Out!
No, do kolegi byś wsiadł. Niby dałem mu rozkaz, żeby był tam, no ale... Okej, gunner. Okej, mountuj, mountuj. Okej, my sobie będziemy czekać na spokojnie. Przejdźmy sobie na stanowisko działu nowego, bo tu się będzie główna akcja działa. Ha, ha, ha. Tak. E, T pięćdziesiąt pięć od środka jest paskudny, bardzo ciasny. Hmm. To znaczy to akurat nie nowość w rosyjskich czołgach, ale tak. I oczywiście natowski celownik. Gram bez modów. Możemy sobie zapisać notabene, bo mm, nie będziemy tutaj więcej powtarzać, tak? W zasadzie każdy początek tej misji jest taki sam. O, już kontakty. Uwaga. O, i coś pierdyknęło i to T osiemdziesiąt dostało. Nice.
I wyjeżdżają. Proszę bardzo. Hmm. Co to kurde tam przed ryjem zaparkowało? A! E, widzicie go, tak? E, ja myślę, że to jest nasz towarzysz, a to nie, to jest, e, to są nasze sojusznicze jednostki. Oczywiście A I naszych sojuszników jest na tyle sprytne, żeby B M P K posłać przodem na stado czołgów, podczas gdy stado sojuszniczych czołgów po prostu siedzi sobie z tyłu i nic nie robi. Super, nie? Hmm. Jak widać, przeładowanie też jest długie i sromotne. Ale tak, no jedzie cała masa tych czołgów, ale my jesteśmy w dobrej pozycji, jesteśmy w takim hull downie, czyli widzimy tylko, znaczy wystawiamy tylko wieżyczkę. Niech reszta tam łupie. Ważne, żebyśmy towarzyszy nie stracili. Możemy ponieść jakieś tam uszkodzenia, tak? O. Nasi przeciwnicy zaczynają wybuchać. Co to kurde jeździ? E, wybuchać na tym, na tych minach, które żeśmy podłożyli. Bardzo ładnie. Jak mówię, nie jest kwestią... Proszę. Aha. Nie jest kwestią, żeby ich zniszczyć tymi minami, tylko żeby uszkodzić. O, proszę. To, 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 to. Jakie ciapcioki. Ha. Tak jest. Um, kwestią jest, żeby ich uszkodzić. Jak widzicie, te T siedemdziesiąt dwa i T osiemdziesiąt, one bardzo często jadą z czym? Z uszkodzonymi lufami. Albo w ogóle z uszkodzeniami, tak? Wieży, czegoś innego. Jeżeli on ma uszkodzoną tą wieżę, zgadnijcie od czego? Szczególnie lufę. Tak? Pierwszy kontakt to jest oczywiście o... Oh shit. T osiemdziesiąt bardzo blisko i to nieuszkodzony. Mam nadzieję, że coś go ściągnie. Czekamy na przeładowanie. Okej. Nasi go zgnietli. No to super. Tak, y, pierwszy kontakt to jest oczywiście y, aktywacja miny przed czołgiem, no bo jak on najeżdża i splash daje bardzo dużo w lufę, jeżeli ona jest skierowana do przodu, więc mamy szansę na to, że nawet jeżeli czołgu nie zniszczymy przeciwnika, to go na tyle unieszkodliwimy, że będzie bezużyteczny i tylko wystarczy go dobić. Tak jak zresztą tutaj widzieliście. Dość prosta misja.
No tak, i co my tutaj mamy? E, T osiemdziesiąt dwa, T osiemdziesiąt dwa, B M P, nice.
We were starting to make a difference, to create a hint of panic in those Soviet eyes. I was sure they were scheming something, and I needed to find out what it was. The easiest way was simply to ask. We learned that a Soviet commander was on the road heading north, without my permission. Huh?
Дурак ты этакий! Освободи им дорогу!
Gotcha. Thanks, Captain. Do you know who I am?
I assume you are the one who's been causing us so much inconvenience recently. Who sent you? The C I A?
<laughs> No, I'm just a local boy. I was born here and I want to live here, without you and your murdering comrades. Do you understand me? Take the message back to your superiors, even to that Guba.
Surrender! Give up your weapons and go back to your homes, or I will have you all shot!
<laughs> Big words, little man. We are much stronger than you think. Now, we're asking you, for the last time, leave this island immediately. Take the message to Guba. This is our last warning.